Pole powierzchni całkowitej sześcianu jest równe 12. Suma długości wszystkich krawędzi tego sześcianu jest równa. Wzór na pole powierzchni całkowitej sześcianu to jest 6a kwadrat, czyli pole całkowite sześcianu to jest 6a kwadrat, gdzie a jest krawędzią. No to teraz przyrównujemy sobie wzór na pole do wartości 12, czyli 6a kwadrat równa się 12. Dzielimy sobie przez 6, 1a kwadrat to jest 12 szóstych, czyli 2. Pierwiastkujemy stronami, czyli a jest pierwiastkiem z 2 lub a jest minus pierwiastkiem z 2. Tę wartość odrzucamy, zostawiamy a równe pierwiastek z 2. Teraz suma długości wszystkich krawędzi. Zobaczmy sześcian, jakby go narysować, tak od ręki, na szybko. Ma 4 krawędzie w podstawie, 4 krawędzie boczne i 4 krawędzie w górnej podstawie. Czyli mamy w sumie 12 krawędzi, czyli 12a. Suma krawędzi SK nazwijmy, to jest 12a, czyli 12 razy pierwiastek z 2, czyli 12 pierwiastków z 2, odpowiedź A.